Cześć i siemanko ziomki, z tej strony Kuba i to jest kolejny odcinek z Hero Zero. Dobra, może zacznijmy od tego, że przepraszam, że wczoraj nie było odcinka, bo po prostu nie było prądu cały dzień, dopiero dzisiaj włączyli o dwunastej, więc no właśnie, szok. I z walki band dostałem pudełko. No właśnie. Na końcu odcinka je otworzymy i będzie, myślę, że dobrze. Okej, włączamy sobie misję. I miałem bardzo fajny odcinek dla was. Miałem dziewięćdziesiąt ponek, wydałem trzydzieści na lumpeks, ale po prostu go usunąłem, nie chcę. No właśnie. Ale okej. O! O, można sobie to kupić. Dobry temek. Tutaj chyba już nie, nic nie będzie dobrego, ale tutaj możemy też odświeżyć. I ogólnie świetna wiadomość, Polska gra w ćwierćfinale z Portugalią. Naprawdę bardzo dobrze. Wow, ale statystyki teraz dobre. Tylko co ma najwięcej inteligencji? Mm. Dobra, tutaj łączymy. Co ma najwięcej inteligencji? O to, to jest, można sobie odświeżyć, a odwirować, ale na końcu odcinka. Mm, dobra, możemy o tego typka spróbować w zadaniach nadzwyczajnych. No i wygraliśmy. Tak! Pięknie. Ten ma... O, generyczny! Ale będzie fajnie. Nie wygram oczywiście. Ten itemek. Wezmę go, odwiruję. O, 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 pięknie, piękne statystyki. Dobra. Może spróbujemy jeszcze. Gdzie jest Lucy? Najpierw sobie pomożemy wszystkim. Nie, no z nim nie wygramy, nawet nie, nie próbujemy, nie próbujmy, bo nie uda nam się. Ale ten ma sześćdziesiąty drugi, więc z nim można wygrać. Jutro kupuję sto sześćdziesiąt ponek. Kurde, wielorybnik przegraliśmy. Sprzedawcę popcornu chyba można rozwalić, bo to chyba sprzedawca popcornu jest. Jest. A i przegraliśmy, no niestety. A, okej. I walczę o turniej tygodniowy, jeśli chcecie mi w nim pomóc, oczywiście atakujcie mnie na plusik. Dobra. Boże, przegrana. Jak? Dobra, sprzedajmy już te rzutki. Mm, Atlanti. No z nim spróbuję. No kurde, no znowu, przecież jak? Chyba nie powalczę o turniej tygodniowy <laughs> chyba, bo jestem na minusie sześćdziesiąt jeden. Dobra, dorobimy się spokojnie.
Dobra, wygraliśmy z L P K. Świetnie, świetnie. W ogóle Seba podszedł do naszej drużyny, wielka strata. Dobra, sobie możemy. Może tutaj ligóweczki. Przedłużymy ten wspomagacz w ligówkach. Dobra. Imperius, spróbujemy cię nadal. No i teraz wygrana. Pięknie. Tym można spróbować. Kurde, no przegrana, no niestety. Jak to tam tutaj nam idzie? No jest dobrze. Jak na razie. Hmm. Imperiusa spróbujmy. No kurde, no przegrana znowu. Dobra, trzeba jednak stąd atakować, bo będę miał pewne, pewne sto. Mhm. Dobrze. Rzutek atakujemy oczywiście. Dobra. Pięknie, pięknie. Mhm. O, już tysiąc jesteśmy, więc jest fajnie. Dobra. Misja zakończona. Myślę, że skończyłem. Ja! Fail życia. Fail życia. sto procent, że to będzie fail życia. Ale na szczęście sobie kupuję te oponki. No kurde, fail życia, no. Fail życia. Kurde, no fail życia, no. Zasrane alarm, al, telefony alarmowe. Ale można sobie zrobić. Na przykład... Nie, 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 to Kamerunu może. Chyba to jest Kamerun. No właśnie. Kamerun. No pięćdziesiąt jeden, fuck. Ale dzisiaj spokojnie dostanę chyba dziesięć, bo wbiję chyba jeszcze dzisiaj level. Spoko. No na pewno postaram się wbić dzisiaj jeszcze level. siedemdziesiąty.
A dla King Bee dzisiaj wbije chyba dziesiąty. Mi się tak właśnie zdaje. Kurde. No fail życie. Nie wracajmy już do tego, bo no szkoda. Co tu jeszcze? Kryształ lodu, N S zrobię na pewno. Ale jeszcze mam ligóweczki, no właśnie, ligówki. Dobra. Lecimy z ligówkami. Ciśniemy spokojnie na lajcie tutaj w ligówkach. <clears throat> Dobra, zwycięstwo pięknie. O, to już mam niewyczerpane źródło. Dobra. Jak mówiłem, można rozdać w staty. No tego nie mówiłem akurat. Ale okej. Kurde, nie można skrócić, serio. Oj. Za dwie łąki mi się nie opłaca. Więc dobra, otwieramy pudełko. Co będzie? Budki. Plus szesnaście. No spoko. Fajne buciki. No myślę, że staty są dobre. No i to chyba będzie na tyle w tym odcinku, więc dajcie łapkę w górę. Do zobaczenia i cześć.